Obecnie bardzo często mówi się, że dawniej gry były lepsze, że kiedyś twórcy byli bardziej kreatywni, odważniejsi, że tworzyli gry takie, jakie naprawdę chcieli, bo nie stały nad nimi złe macki chciwych wydawców. Bardzo chętnie przecież porównujemy Avowed do 19-letniego już Obliviona, udowadniając tym samym, jak duży regres zaliczyła branża gier. Co więcej, dziennikarzom zarzuca się brak znajomości klasyków, bo przecież są one tak ważne, gdy chcemy rozmawiać o tym, co aktualne. Sami na pewno doskonale o tym wiecie, że starsze gry wspominamy raczej pozytywnie. Ale czy rzeczywiście wygląda to wszystko tak kolorowo? Czy skoro dzisiejsze produkcje nie nadają się do grania, tak jak wielu twierdzi, to czy warto w takim razie sięgać po te starsze tytuły? Pogadajmy o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy więc od argumentu prostszego, od tego, że w stare gry warto cały czas grać, bo po prostu są lepsze od tego całego syfu, który dostajemy dzisiaj. Po co będziesz grał w nowego Dragon Age'a? Zagraj sobie w Origins, bo to był prawdziwy peak BioWare, nie to kolorowe gówno, które wydali teraz. Avowed, nie rozśmieszaj mnie nawet, Obsidian to kiedyś robił fantastyczne gry, New Vegas, KOTOR 2, Neverwinter Nights. Mówi ci to coś? Zagraj, zapoznaj się z tymi klasykami, a potem wróć do tego, co wydano dzisiaj i zobaczysz sam ogromną różnicę. I w wielu przypadkach mi osobiście ciężko jest z tym dyskutować. Wiele studiów, które wydawały moje ulubione tytuły, z biegiem lat zmieniło całe swoje składy i teraz wydaje mniej interesujące mnie gry. Blizzard, Obsidian, BioWare to tylko kilka przykładów deweloperów, których to starsze tytuły przemawiają do mnie bardziej. Te nowe wydają się zbyt bezpieczne, odtwórcze i nierozumiejące oryginalnych założeń czy rozwiązań, w których zakochałem się lata temu. I wiecie co? Nie ma w tym nic totalnie złego. Co więcej, wychodzę z założenia, że skoro tak wiele starszych tytułów wspominam bardzo dobrze, to na pewno jest wiele takich, których jeszcze nie znam i które również mogą okazać się całkiem solidne. Do tego przecież stare produkcje można wyrwać po naprawdę okazyjnych cenach, co tylko zachęca do tego, żeby się z nimi w ogóle zapoznawać. Warto też pamiętać, że w obecnym zalewie informacji, kiedy wszyscy wszędzie rozmawiają o tym, co modne i popularne, to odpalenie sobie jakiejś starszej gry pozwoli się od tego wszystkiego po prostu odciąć. Ja wiem, że niektórym nie trzeba tego tłumaczyć, ale tym z was, którzy mają z tym problem, to przypominam. Jeśli macie dość internetowych dyskusji, to może faktycznie warto sięgnąć po coś, o czym nikt obecnie nie rozmawia i zostać z tym sam na sam. Na pewno ułatwi wam to wejść w ten magiczny stan immersji, która pozwala poznawać niesamowite światy, bohaterów, ich historie i przeżywać je po swojemu, no bo przecież o to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Ale co dla mnie bardzo istotne i chciałbym, żeby to wybrzmiało, żeby było istotne też dla wielu z was, to fakt, że grając w stare gry poszerzam swoją wiedzę na temat rozrywki, którą tak bardzo uwielbiam i o której codziennie praktycznie z kimś dyskutuję. Bo widzicie, mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach w internecie mamy trochę problem z wyrabianiem własnej opinii i argumentowaniem jej. Często jest tak, że dajemy się ponieść ogólnej, głośnej narracji, ufamy naszemu ulubionemu youtuberowi, zobaczymy jakiś prześmiewczy klip na Twitterze i tak naprawdę nie musimy nowej produkcji nawet odpalać, aby mieć o niej jakieś zdanie. Jaka jest wartość takiej opinii? To już każdy powinien odpowiedzieć sobie sam, ale w przypadku nowych gier, które kosztują całkiem sporo, jestem w stanie zrozumieć, że nie każdy chce wydawać tyle kasy, aby faktycznie móc przekonać się na własnej skórze co i jak. Ale często krytykując te nowe, słabe produkcje, porównuje się je właśnie do wspomnianych klasyków z dawnych lat. Ale czy każdy z nas faktycznie jest w stanie powiedzieć, co wtedy było lepsze, a co nie? Czy rzeczywiście wiecie, czemu to stare asasyny były dobre, a dzisiejsze to już jest totalne gówno? Czy po prostu powtarzacie to, co niesie się po sieci? Ja w wielu przypadkach nie jestem w stanie tego powiedzieć. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy Dark Messiah jest lepszy od Avowed, bo nigdy tej gry po prostu nie ograłem i mogę posiłkować się co najwyżej materiałami na YouTubie, które nigdy mojej własnej opinii przecież nie zastąpią. I ja wiem, że niektórym może być tutaj ciężko przyznać się do tego, że jakiegoś klasyka nie znają, ale zaufajcie mi, nie ma w tym nic strasznego. Wręcz przeciwnie, to teraz macie okazję do tego, aby te stare, świetne gry nadrobić i odkryć, co w nich takiego jest wspaniałego. Mało tego, dzięki sprawdzeniu dawnych produkcji znacznie lepiej będziecie mogli też oceniać nowe gry. Zrozumiecie na przykład, jakie są oryginalne założenia danego gatunku, albo w jaki sposób na przestrzeni lat rozwinięto najpopularniejsze mechaniki gry. Wiedza ta przyczyni się po prostu do lepszego zrozumienia gier komputerowych ogólnie, a krytyka być może nie będzie sprowadzała się już do powtarzanych wszędzie tych samych opinii. I wydaje mi się, że to są te najsensowniejsze argumenty za tym, dlaczego warto grać w stare gry. Dlatego, że skoro są takie świetne, a te nowe nam nie odpowiadają, to tam jest cała kopalnia nieodkrytych diamentów w bardzo atrakcyjnych cenach. Więc jeśli narzekacie na nowe gry, to śmiało grajcie w te stare, a przy okazji będziecie mogli faktycznie powiedzieć potem, dlaczego są takie wspaniałe i poszerzycie swoją ogólną wiedzę na ich temat. Ale oczywiście musi też być jakieś ale. Ja sam bardzo chętnie po starsze tytuły sięgam, bo wielu z nich do tej pory nie ograłem i tak też ogrywam sobie obecnie drugą część Kotora. Do tej pory znałem jedynkę, ale pamiętam ją jak przez mgłę, dlatego po premierze Avowed, które mi się nie podobało, chciałem mieć coś na odskocznie, na taką lekką poprawę humoru. Wybór za pomocą ankiety na Twitterze padł właśnie na drugiego Kotora i spędzając w tej grze już kilka godzin, dotarła do mnie jedna bardzo ważna rzecz. To, że większość wychwala jakiś dawny tytuł ponad wszystko, to wcale nie oznacza, że wam też on się spodoba. Nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, że zacznę teraz hejtować Kotora, ale już teraz wiem, że to jest produkcja, która mimo wszystko ma swoje różne problemy. Na przykład nie uważam, aby system walki był w tej grze jakoś szczególnie angażujący i ciekawy. Podoba mi się prowadzenie narracji, dialogi, wybory, rozwój postaci, ale walka sama w sobie w tej grze jest dla mnie strasznie nużąca. I tak niestety wygląda to w przypadku wielu starszych gier. One mają swoje problemy. To, że ktoś powiedział gdzieś, że jakaś produkcja jest fenomenalna, to wcale nie oznacza, że wy też się w niej zakochacie, bo będziecie na nią patrzeć z zupełnie innej perspektywy niż gracz, który polubił się z nią lata temu. Parę lat temu na Golu napisałem kilka tekstów, w których właśnie opisywałem swoje doświadczenie w ogrywaniu klasyków takich jak Baldur's Gate czy na przykład Diablo 2. Fenomenu tych gier wtedy nie do końca rozumiałem i o ile zmieniło się to w kwestii Diablo, tak do Baldura do dziś wrócić nie mogę. Moim zdaniem ta gra zestarzała się słabo i odrzuca mnie archaicznymi rozwiązaniami. Nie oznacza to, że nie doceniam wpływu tej gry na całą branżę, ale jednocześnie wiem, że w dzisiejszych czasach nie potrafię się w niej dobrze bawić. I to właśnie chciałem zaznaczyć, bo prawda jest taka, że was może czekać dokładnie to samo. Być może zachęceni obecną sytuacją w branży albo czyimiś słowami sięgniecie po stary tytuł i okaże się, że on wam się po prostu nie podoba. Mechaniki są jakieś uproszczone, interfejs przestarzały, a grafika za bardzo kanciasta. I w tym też nie ma nic złego. Ma wam prawo się coś nie podobać, a wy przynajmniej będziecie mogli powiedzieć, gdzie leży problem i wyrazicie swoją własną opinię. Warto też tutaj pamiętać, skoro mówimy już o negatywnym aspekcie grania w stare gry, o tym, że nie wszystkie z nich są ogólnodostępne, a niektóre, jeśli nie były wspierane, mogą mieć mniejsze lub większe problemy techniczne. Obstawiam jednak, że nie jest to rzecz, która odstraszy większość graczy, którzy chcieliby się z nimi zapoznać, a też z drugiej strony małe wymagania sprzętowe sprawią, że nikt z was nie powinien martwić się o to, że komputer będzie za słaby, żeby móc bawić się w tej grze płynnie. Ale tak krótko podsumowując, nawet jeśli spojrzymy sobie na ten bardziej negatywny aspekt grania w stare gry, to jednak wciąż wydaje się to być dobrym rozwiązaniem na obecne problemy w branży. Jeśli narzekasz na to, w jakiej formie wydawane są nowe produkcje, chcesz poszerzyć swoją wiedzę na temat gier, żeby móc o nich sprawniej dyskutować, to na pewno dobrze wyjdziesz na odpaleniu jakiejś starszej produkcji. Będziesz mógł o niej wyrazić przynajmniej swoją własną opinię, a nie tę powtarzaną przez wszystkich innych. I tutaj tak naprawdę tkwi cały sekret, bo ten materiał ma nie tylko odpowiedzieć na pytanie, czy w stare gry warto grać, bo to może wydawać się dość oczywiste, ale chciałbym was wręcz do tego zachęcić. Pamiętajcie, że nie ma nic złego w tym, że jakiegoś klasyka nie znacie, a lepiej jest móc sensownie się o nim wypowiedzieć, niż powtarzać po innych, że jest świetny. Do tego, jeśli będziecie chcieli mówić, że kiedyś było lepiej, to przynajmniej będziecie też wiedzieli, dlaczego było lepiej. Grajcie w stare gry, bo stare gry są dobre, ale pamiętajcie, że to też nie oznacza wcale tego, że w dzisiejszych czasach kompletnie nie ma w co grać. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie w tym temacie i też zachęcam, podajcie jeden przykład starszej gry, w którą według was powinien zagrać każdy. Standardowo na koniec przypominam o subskrypcji, wsparciu kanału, obserwacji na Twitterze i dołączeniu na serwer Discorda. Linki w podpiętym komentarzu. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.